Słowenka Dalila Jakupowicz pierwszą, nazwijmy to ofiarą smogu australijskiego i kreczuje. Bardzo, bardzo przykra sytuacja, bo kasłała, no generalnie wyglądało to bardzo źle i, i, i powodem jej kreczu jest po prostu złe powietrze. Masakra. Z punktu widzenia taktycznego, czy mogła zrobić coś lepiej? Moim zdaniem każdy mądry jest po fakcie, ale e, chyba więcej serwowałbym mimo wszystko w ciało Lottner, bo, bo strasznie chłostała z tych uderzeń, jeżeli tylko miała piłkę obok. E, to jedna rzecz. No i, i druga, e, czyli więcej jeszcze, jeszcze więcej ryzyka ze strony Kasi w momencie, kiedy tamta faktycznie trafia bardzo dużo i dominuje, no to, to starać się jak najszybciej e, zmieniać kierunek na linię i po prostu starać się być od niej e, w tym aspekcie lepszym. No mimo to Kasia, uważam, to próbowała, więc, więc ciężko tutaj, naprawdę ciężko. No, czy zmiany rytmu, ale z takiej szybkiej piłki jak dostajesz, naprawdę ciężko jest coś, coś więcej zmienić, oprócz tego, żeby oddać i, i bronić się rękami i nogami, jak to mówią wszyscy na pokład. No. No i tak, głowa, Kasia, głowa i uszy do góry. E, Szapoba, trzymam kciuki dalej. I tak jesteś wielka. Dwa kluczowe momenty w drugim secie. Przy jeden zero dla Lottner i po trzydzieści sytuacyjna piłka, gdzie tamta się broni. Sędzia krzyczy out, potem główny koryguje. Kasia niestety tą piłkę wyrzuca i później sprawdzając challenge, niestety piłka okazała się dobrą, więc Kasia traci punkt i za co za tym idzie trzydzieści czterdzieści i szybko poleciał ten gem dwa zero. Na szczęście, na szczęście i bardzo dobra tutaj reakcja przy zero dwa, bo Kasia wygrywa piłkę na piętnaście trzydzieści i krzyczy na cały świat come on! I o to chodzi. Dała sobie szansę na to, żeby jeszcze rywalce pokazać, że ona tu jest, że ona tu walczy. E, tego troszeczkę mi jeszcze zabrakło później. To jest ten jeden, ale tylko jeden procent, bo naprawdę ciężko powiedzieć, żeby można było coś zrobić lepiej. jeden procent, że przy jeden cztery już troszeczkę ten mecz tak leciał, jakby pociąg jechał już w jednym kierunku i po prostu wiadomo, że dojedzie, tylko pytanie o której. E, no ale naprawdę to tyle. Kasia Kawa niestety przegrywa w pierwszej rundzie eliminacji Australian Open z Antonią Lottner sześć dwa, sześć jeden. Specjalnie nie mówię, że już przegrywa, bo uważam, że trzeba docenić i szanować tych ludzi, którzy zapierniczają cały rok, żeby się w ogóle na wielkim szlemie znaleźć. Na pewno krótko analiza, no sześć dwa, sześć jeden, przeciwniczka bardzo mocno grająca i przede wszystkim bardzo swobodnie. Miała nad Kasią dużą po prostu przewagę, jeśli chodzi o inicjatywę, praktycznie zawsze jeśli chodzi o serwis Lottner, a na serwisie Kasi, jeżeli Kasia nie trafiła jedynką, no to od razu na drugim serwisie tamta wchodziła returnem ostrymi i po prostu bardzo dużo trafiała, na tym polega jej tenis.
Były dwa momenty, w których może Kasia mogła dołożyć dosłownie procent więcej. Procent, bo, bo mówię, bo tutaj ciężko wskazać, co by mogła Kasia zrobić lepiej. Grać jeszcze mocniej? Informacje z pierwszej ręki, z treningu. No niestety, powietrze jest takie, że drapie dosłownie w gardle i oddycha się bardzo ciężko, że aż bolą płuca, a mimo to mecze są rozgrywane.
Mówiłem, że będą ciekawostki, czyli czas na słynną wannę z lodem, która podczas Australian Open jest oblegana i w tym roku jest damsko-męska, czyli połączona. Proszę sami zobaczyć.
Tak oto wyglądają słynne wanny z lodem. Od lewej Sara Errani, w środku Lara Arruabarrena, żona zresztą piłkarza, który kiedyś grał w Legii. No i Ulcia Radwańska, jak widzicie, dziewczyny mrożą sobie nóżki. <laughs> I nie tylko.
Moi drodzy, bonjour, ça va, dynamit, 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 to będzie przez następne dwa tygodnie. Gry ruszyły na Australian Open eliminacyjne, ale z godzinnym opóźnieniem, bo dzisiaj niestety, ale powietrze jest fatalne. Ale żeby mówiąc wam szczerze, e, czy my to odczuwamy? No na pewno widać dużą mgłę, tak, i ta mgła jest spora, no nie wiem, czy to będzie widać tutaj, ale generalnie ta mgła jest spora. E, czyli widoczność ograniczona. Jak się wyszło na zewnątrz, no czuć delikatną taką spaleniznę, ale to nie jest jakiś nie wiadomo jaki smród. E, no ale mm, meteorolodzy tutaj wszyscy mówią fatalne powietrze, maski powinno się nosić i nie wychodzić z domu. Taki jest komunikat, ale to nie przeszkadza organizatorom puścić mecze. Zupełnie. To w ogóle nie, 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 nic nie szkodzi, nic nie szkodzi. Gry muszą ruszyć. No zobaczymy. Kasia Kawa dzisiaj gra. Czwarty mecz. Będziemy oglądać.
I już na dobranoc nie mam zbyt dobrych wieści, jeśli chodzi o innych naszych seniorów, zawodników. Karol Drzewiecki, co prawda rodzynek, wygrał swój pojedynek pierwszej rundy w eliminacjach i zagrał awans do drabinki dwudziestej piątki w Stanach. Maciek Smoła gładko przegrał w pierwszej rundzie eliminacji. Paweł Cześ zaskakująco przegrał mecz o wyjście w hiszpańskim Manacor. Daria Kuczer również przegrała w pierwszej rundzie dwudziestej piątki w Stanach.
U nas już dziesiąta, więc nadchodzi australijskie Bang, ale co jeszcze chciałem wam powiedzieć? Kibicujcie jutro naszym. Pierwsza na kort z Polek wyjdzie Magda Fręch, drugi mecz od dziesiątej australijskiego czasu, czyli od waszej godziny dwunastej. Ula Radwańska zagra trzeci mecz od dziesiątej i Maja Chwalińska zagra piąty mecz, więc bądźcie z nami, kibicujcie Polakom, na, oglądajcie na Eurosport Player, nie ma niestety w telewizji i bang, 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 bang!